Witajcie na kanale OdkryjWakacje. Dziś zabieramy Was na Riwierę Turecką, a dokładniej do luksusowego hotelu Granada Luxury Belek, który uchodzi za jedną z perełek Belek. Jeśli szukacie miejsca, które łączy luksus, rozrywkę i niesamowitą atmosferę, to ten hotel może być idealnym wyborem na Wasze wakacje. Zaczynamy! Dokonując rezerwacji z linku znajdującego się w opisie filmu, wspierasz naszą działalność. Granada Luxury Belek to pięciogwiazdkowy hotel położony w samym sercu Belek, jednego z najpopularniejszych kurortów w Turcji. Hotel oferuje komfortowe zakwaterowanie zarówno w przestronnych pokojach, jak i luksusowych willach, które zadowolą nawet najbardziej wymagających gości. Na terenie obiektu znajdziecie ogromny kompleks basenów, w tym baseny ze sztuczną falą, leniwą rzeką i aquaparkiem z licznymi zjeżdżalniami. Jeśli planujecie wakacje z dziećmi, to miejsce z pewnością przypadnie Wam do gustu dzięki rozbudowanemu programowi animacyjnemu i atrakcjom dla najmłodszych. Jeśli chodzi o położenie, hotel znajduje się zaledwie kilometr od centrum Belek i około 33 km od lotniska w Antalii. Plaża, choć oddalona o około 1,5 kilometra, jest w pełni prywatna i oferuje darmowe leżaki, parasole i materace. Dla gości dostępny jest bezpłatny hotelowy transport, który kursuje regularnie pomiędzy hotelem a plażą. Warto też wspomnieć o pawilonach plażowych, które można wynająć za dodatkową opłatą. Nie sposób nie wspomnieć o kulinarnych doznaniach, jakie oferuje Granada Luxury Belek. Hotel dysponuje 5 restauracjami, które serwują dania kuchni międzynarodowej i tureckiej. Znajdziecie tu zarówno bufetowe restauracje główne, jak i restauracje à la carte, gdzie możecie spróbować wyjątkowych potraw w bardziej kameralnej atmosferze. Dla miłośników słodkości hotel przygotował również cukiernię, gdzie można delektować się pysznymi deserami i kawą. Dzieci to wyjątkowi goście w tym hotelu. Na najmłodszych czekają 2 minikluby, plac zabaw, mini dyskoteka oraz dedykowane animacje. Aquapark z licznymi zjeżdżalniami z pewnością dostarczy wiele radości zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Jeśli planujecie spokojny wypoczynek, hotel oferuje również strefy tylko dla dorosłych, gdzie można zrelaksować się w ciszy i spokoju. Miłośnicy aktywności sportowych znajdą tu wszystko, czego potrzebują. Od siłowni, przez korty tenisowe, aż po boiska do siatkówki plażowej. Wieczorem możecie wziąć udział w pokazach rozrywkowych na żywo, które hotel organizuje dla swoich gości. Jeśli jednak szukacie większego relaksu, koniecznie odwiedźcie centrum spa, gdzie czekają na Was sauny, łaźnie tureckie oraz różnorodne zabiegi pielęgnacyjne i masaże.
Jakie są opinie gości? Większość podkreśla niesamowity standard obsługi, czystość i różnorodność atrakcji. Goście z dziećmi szczególnie doceniają mnogość animacji i udogodnień rodzinnych. Zdarzają się jednak komentarze dotyczące odległości od plaży, która mimo świetnego transportu niektórym wydaje się minusem. Na pewno warto wspomnieć, że opinie o plaży są podzielone. Jedni chwalą jej piaszczysty charakter, inni wskazują, że jest ona niewielka w porównaniu z obszarem samego hotelu. Podsumowując, Granada Luxury Belek to miejsce, które oferuje luksusowy wypoczynek w sercu tureckiej Riwiery. Jeśli cenicie sobie różnorodność atrakcji, wysoki standard obsługi i chcecie, aby każdy dzień waszych wakacji był pełen wrażeń, ten hotel zdecydowanie spełni wasze oczekiwania. A wy? Byliście już w Belek? Może macie jakieś pytania dotyczące tego hotelu? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał się Wam ten film, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi recenzjami hoteli z całego świata. Kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!